Mm, tak, na sam początek. Dzień dobry. Witam, cześć, czołem. A ogólnie chciałem przeprosić za ten mój ostatni fail, moją ostatnią pomyłkę. Yy, otóż zrobiłem tą, tą misję. Po prostu farmiłem sobie i wpadłem na jakiś gang latających ludzików, ludzi Kingpina. No i zabiłem ich, a potem się okazało, że to była misja. Nie wiem. Po prostu zapomniałem, jaka była misja, więc, więc to jest spowodowane, spowodowane tylko i wyłącznie moją głupotą. Przepraszam. A, jeszcze jedna rzecz. Miałem przyciszyć. A, w sumie. Mm. No. Więc jeszcze raz przepraszam, ale przejdźmy już do głównego wątku. E, chciałem powiedzieć, że idziemy cios za ciosem, a raczej boss za bossem, bo kiedy wykonamy wszystkie zadania dla czarnego kota, no będzie kolejny boss. I to zupełnie innego typu. A teraz słuchajmy do domu.
That component you found should lead us right to the source.
Good.
A.
Hey, I got a little tip about something about to go down at the Daily Bugle.
Mm, my favorite rag. Okay, what's up?
Kingpin's sending a team there. I don't know the specifics.
And how do you know this?
A little birdie told me.
Cute. Cat caught a little bird.
Little goblin, actually. But
Okay, enough of the metaphors. I'm heading for the Bugle.
<clears throat> Tak. Eee, więc idziemy do mojego umiłowanego miejsca komiksów, Daily Bugle. I... I, i, i pojawią się nie tylko nowi przeciwnicy, nie będę mówił więcej, ale również, od razu powiem, uwaga, zabawa z bombami. Mm, to będzie dość, nie wiem, dość fajne, taka czasówka jakby. Zresztą zaraz sami się przekonacie. A ja, żeby już nie, nie tracić czasu na zbieranie punktów, dostanę się do Daily Bugle kilka najszybciej. No. Fajnie się tak lata. Pod tym względem ta gra jest naprawdę ten. Żaden inny Spider-Man nie dawał takiej uciechy. Tutaj się do miasta dopiero wczytuję na mapie. Wow, wow, laguje.
Aha, no tak, mam dziewięć F P S. jedenaście, super. No i jesteśmy Daily Bugle. Swoją drogą zaraz wam coś pokażę. Co do tego budynku. Jeszcze nie pójdę do misji, tylko pokażę wam jedną rzecz. Wiecie, jak wygląda ten wielki napis na Daily Bugle, no nie? Znaczy, większość z was wie. No, to się zdecydowanie różni. On powinien się rozchodzić od góry na dół tego budynku. No ale co to? Też, też jest fajnie. A, no i teraz jedziemy do misji. Hop. O niebo. Dzień się od razu zrobił.
I've got a feeling that the bugle is not the target.
<clears throat> A teraz wielkie wyzwanie, wyprzedzić policję. No. Eee, też nie, niezwykłe wyzwanie. No bo chyba naprawdę mi laguje, bo widzę, jak wolno idzie ten zegar. No, przy tej prędkości spokojnie się zrobi. O, jednak to było blisko.
It's the courthouse.
Okej.
Clever, using the bugle as a false lead.
Okay. O, nie mogę ruszać kamerą, ani Spidermanem. Aha, no tak. <clears throat>
Spider-Man sighted! Get him!
I z powrotem do naszych blaszaków.
Sounds like my cue.
Um, po pierwsze wyeliminować ich wszystkich. Z prostszego. A. Przeliczyłem się. Chciałem zrobić ten taki fajny trik. To jest punkt, którego nie popuszczę, bo akurat był blisko. Ile mam tych jeszcze punktów do zebrania? pięćdziesiąt osiem. No, trochę tego będzie. Udało się. Proszę bardzo. Teraz weźmy sobie czarnego Spidermana. Jest surfing, proszę bardzo.
Też się udało. Wygląda na to, że już przypomniałem sobie... Dobra, powiedzmy, obcykałem, jak to trzeba zrobić, żeby wyszły te super silne ataki. O, w tym momencie, tak. Oczywiście, kiedy przeciwnik się broni, kiedy się nie broni, trzeba w odpowiednim czasie klikać. Ale mimo tego, że to jest fajne, nie będę cały czas wykonywał jednego i tego samego ataku. Opra. To jest taki fajny triczek do ściany, który zabiera tak mało życie, że jest niepotrzebny. A przy, przynajmniej twórcy pomyśleli o tym, co się stanie, jeśli dojdziemy do ściany. Ach, co jest, co jest? Jak nie tak, to tak. No proszę. I jebut? Chyba. I, i następne zadanie. O, tam jest punkt! I tutaj też jest punkt! O nie. Ja go nie zebrałem.
Return fire! Keep them busy! They're surrounding the building! We don't have enough firepower! Get to the bombs! They're trying to blow up the courthouse!
O, proszę, od razu dwadzieścia F P S ów i jedenaście znowu. To było zbyt piękne. Eee, no i tak, co mamy zrobić? Teraz możemy olać spokojnie tych przeciwników. Nie są dla mnie teraz specjalnym, interesującym wyzwaniem.
Heads up! I got a live one!
No i... No i roznosimy bomby. Kabum. Kabum, tak. Teraz czekam na kolejną bombę. Nie trzeba zebrać wszystkich, ale... A to się odbije na życiu Courthouse. Nie wiem naprawdę, co to jest. Wybaczcie. A i tam są jeszcze punkty. Tak, póki co się nie martwię tą bombą, bo jeśli będzie jakaś bomba, to ona się pokaże na mapie. Tak. Raz. Dwóch na raz. No i czekam na kolejną bombkę. A przez ten czas sobie trochę rozwalam. Dla własnej uciechy. No bo nie, wiecie co? Trzeba by zainwestować w nowe ataki. To jest jaki? A, że jeden za jednym.
Um, no specjalnie na razie nic specjalnego. Ataki w powietrzu? To już mieliśmy. Znaczy mamy tylko tą słabszą wersję. A to jest coś, co chętnie kupię. No i trochę w czarnego wypada zainwestować. Więc specjal atak. Tak, to sobie zdecydowanie ulepszymy. Chry, piąstki. Spider-Man już niczego nie ma. Chociaż sprawdzałem, ale jeszcze raz musiałem sprawdzić i upewnić. No ile mam punktów? To dwieście, to dwieście, więc starczy tylko na jedno. I wolałbym to. I o drzewko. Widać, że to ludzie Kevina niszczą przyrodę. Łobuzy jedni. A ja zaraz skopię panu, pana czerwony besza na No wielkiej różnicy nie widać, ale... Ale większy zasięg zawsze jest. O nie, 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 ja się tak nie godzę. Tak się godzę. Już mogłem to sobie zostawić na coś innego, ale... Ale ja to się chyba miałem zająć bombami, jakoś póki co żadnej bomby nie widzę. To rozejrzyjmy się teraz. Rozejrzyjmy się teraz po tej stronie. Um, zostało dwie minuty do końca. Więc raczej średnio. No, w jedno śnieg się na pewno nie wyrobimy. O, nie wyszło, ale jeśli zmieniam kostium podczas takiego combo, to czasem fala uderzeniowa jest podwójna. A, ten samochodzik sobie wolę zostawić, już wiem po co. No ale halo. O, jeszcze tylko pięciu i będziemy mieli troszkę więcej X P. To zajmijmy się na razie tymi. Też oberwiesz? Nie, oczywiście nie oberwałeś. O, kolejna bomba, nareszcie. To leci po nią. Nie mam jednego miejsca, do którego możemy odkładać bomby. Są dwa. Tak dobrze informacja. Um, no jak, teraz ta bomba.
Heads up! I got a live one!
No i teraz tak dla odmiany pójdziemy sobie w dół. Tak wiem, ja za dużo nie mówię. A jak już to na pewno nic ciekawego. No po prostu misja nie daje mi za wiele możliwości. Na taki kiepski komentarz. Ale jebą zawsze fajny. A, jeszcze wy. Ach, nie wyszło. Proszę bardzo, udało się nareszcie. Chciałem zrobić to kombo już wcześniej, ale jakoś nie chciało wyjść. No, gdzie jest kolejny? Kolejny! O, proszę, proszę. Ale to jest koniec naszego czasu na ten odcinek, więc tym nudnym akcentem do widzenia.